Się nie będziemy, niestety, ale ty próbujesz klasyfikować swoją twórczość w sensie przypisania do jakiegoś nurtu, no, wiesz, literatury, znaczy co piszesz, no, powieści jakiego typu, tak?
Nie, no w ogóle.
Jakbyś to mogła zaklasyfikować?
Obyczajowe, no obyczajowe, no bo... No przypomnieć sobie, jakim dzieckiem byłam, mimo wszystko, że to jest no, zupełnie coś innego, ale jednak dziecko to jest dziecko, bez względu na wszystko. I no jednak trzeba czerpać ze swoich doświadczeń i wyobrażać sobie, jakby człowiek się zachował w pewnych sytuacjach i odkopać swoje jakieś tam z dzieciństwa, jakieś reakcje dokładnie, dokładnie i no spróbować jakby jakąś taką projekcję nałożyć na
No właśnie, bez względu. Nie da się inaczej. Jakieś reakcje, jakieś... Tak. To jest bardzo takie... Swoją świadomością się pracuje, to wcale nie jest takie przeżywałaś.
z taką osobą, która przeżyła, a mimo to jednak, co to znaczy usztywnić się na jakieś takie, przyzwyczaić się do czegoś, że nie było i koniec. W każdym razie jedzie tramwajem jakimś cudem, no nie jest tu napisane jakim cudem bohaterka razem ze swoją ciotką, prawdopodobnie to jest zasugerowane za gigantyczną łapówkę, którą dziadek zdobył, a dziadek no, był w jakiś sposób uprzywilejowany w getcie, ponieważ był lekarzem stomatologiem. Natomiast wbrew naszym wyobrażeniom opieka medyczna i stomatologiczna w getcie nie była taka, jak mnie się wydawało, jak właśnie czytałam to wszystko, że jak dosłownie w